Pokazywałem wam już kiedyś w którymś shortcie ciekawe rzeczy, które można znaleźć w plikach Wiedźmina trzy, ale tak się składa, że Wiedźmin jeden w wersji Enhanced Edition także zawiera w plikach wiele ciekawych rzeczy wartych uwagi. Na przykład takie Making of Movies, czyli serię filmów przedstawiających to, jak powstawał Wiedźmin dla prawdziwych fanów gry. Znajdziemy tutaj między innymi behind the scenes systemu walki albo przeróżne ciekawostki zdradzające to, jak mógł wyglądać Wiedźmin. Poza tym mamy tutaj też animowany interaktywny komiks z fajnymi soundtrackami i w pełni udźwiękowiony. No i podobnie jak w trójce, mamy tutaj też mapę świata gry, czyli w tym wypadku Wyzimy i okolic, ale dodatkowo mamy też dołączoną drugą, osobną mapę przedstawiającą cały wiedźmiński świat. Dla fanów wiedźmińskiej muzyki też się coś znajdzie, bo poza growymi soundtrackami z Wiedźmina jeden znajdziemy także folder Inspired By, zawierający utwory o tematyce Wiedźmina, które nie pojawiły się w żadnej z gier, na przykład utwór polskiego zespołu death metalowego Vader, albo Marcina Przybyłowicza, czyli człowieka znanego głównie z tworzenia soundtracków do późniejszych części gry.